Ja tutaj dałem nazwę na 7 boksów, ale jednak ma 9, więc najpierw bierzemy to i to pójdzie do szelki. Jest. O, 50 monet. Nie wiedziałem. Dobrze. Teraz przechodzimy do otwierania. Zamykam oczy. O, już nie ma. Dobrze. Czyli nie było chyba nic fajnego, ale jeszcze mamy tutaj dużą skrzynkę i trzy. No nic nie ma. Tak wyszło. Nic jeszcze dzisiaj nie trafiliśmy. Przechodzimy do mojego